Ciechocinek od pokoleń miejsce, które leczy i przyciąga kuracjuszy z całej Polski. Jednak nawet w tak wyjątkowym miejscu, aby sprostać wyzwaniom nowoczesnego uzdrowiska i dynamicznie się rozwijać, niezbędne są nowoczesne narzędzia. Dlatego Uzdrowisko Ciechocinek S.A. postawiło na cyfryzację systemem enova365. Ręczne procesy, rozproszone systemy oraz ograniczony dostęp do pełnych danych to codzienne wyzwania, które spowalniały rozwój uzdrowiska. enova365 miała to zmienić.
Zarządzamy czterema dużymi obiektami: szpitalami, sanatoriami oraz zakładem produktów wyrobów zdrojowych. Do tej pory korzystaliśmy z wielu rozproszonych narzędzi: papierowych dokumentów, Excela, kilku odrębnych systemów. Efekt? Utrudniona komunikacja i brak jednego, spójnego obrazu naszej działalności. Dla tak dużej organizacji to poważne ograniczenie, zarówno w codziennym zarządzaniu, jak i w podejmowaniu decyzji strategicznych.
Z punktu widzenia finansów brak integracji systemowej był dla nas wyraźnie odczuwalny. Dużo czasu zajmował nam ręczny obieg dokumentów, kontrola płatności czy sporządzanie raportów. Często wiązało się to z koniecznością pracy na wielu plikach excelowskich i sprawdzaniu danych w różnych systemach. Sporządzanie deklaracji również odbywało się ręcznie. Wydłużało to pracę, ale przede wszystkim związane było z ryzykiem podatkowym. Ryzyko podatkowe jest u nas niestety bardzo kosztowne, dlatego potrzebowaliśmy systemu, który zapewni przejrzystość działania, pełną kontrolę, a zarządowi dostarczy informacji do podejmowania decyzji. To początek pracy opartej na analizie i wsparciu strategicznych decyzji zarządu.
Dział personalny wcześniej pracował ręcznie. Grafiki, dyżury, absencje, wszystko trzeba było przepisywać do systemu. To generowało ryzyko błędów i duże obciążenie zespołu. Zależało nam na prostych rozwiązaniach i automatyzacji, dzięki którym praca w dziale kadrowo-płacowym stała się łatwiejsza i mniej obciążająca.
Potrzeba była jasna. Jeden system, pełna integracja, bezpieczeństwo danych. Wybór padł na enova365.
Uzdrowisko Ciechocinek zgłosiło zapotrzebowanie na wszystkie obszary swojej działalności, poczynając od kadr i płac, przez księgowość, magazyny, budżetowanie i procesy. enova365 bardzo elastycznie odpowiedziała na wszystkie te potrzeby.
Wdrożenie trwało 7 miesięcy, od analizy potrzeb, przez konfigurację i szkolenia, aż po uruchomienie produkcyjne.
Zaczęliśmy od szczegółowej analizy procesów, tak aby system enova365 był jak najlepiej dopasowany do potrzeb uzdrowiska. Przygotowaliśmy indywidualne role oraz obiegi dokumentów, tak aby usprawnić cyfryzację dokumentów w jednostce. To wdrożenie było szyte na miarę.
Szkolenia były prowadzone w sposób konkretny i dostosowany do naszego zespołu. Już wtedy zobaczyliśmy, jak system upraszcza naszą codzienną pracę. Dzięki temu wdrożenie przebiegało sprawniej, a pierwsze miesiące z Enovą były łatwiejsze do opanowania.
Czas, dokładność i dostęp do danych to największe korzyści. enova365 wspiera dziś każdy dział uzdrowiska.
Dziś mamy dane w czasie rzeczywistym. Raporty, które wcześniej przygotowywaliśmy przez tydzień, teraz generujemy w kilka minut. To zmieniło sposób zarządzania i pozwala nam reagować na bieżąco.
Elektroniczny obieg dokumentów ograniczył wykorzystanie papieru do minimum. Automatyzacja zmniejszyła liczbę pomyłek i zapewniła szybki dostęp do aktualnych danych finansowych. Dzięki temu oszczędzamy czas i mamy pełen obraz sytuacji ekonomicznej firmy.
Listy płac powstają szybciej. System automatycznie przetwarza wszystkie niezbędne dane wprowadzane przez kierowników w grafikach pracy. Dzięki temu unikamy pomyłek, a pracownicy mają szybki dostęp do swoich pasków płacowych i informacji o wynagrodzeniu w formie elektronicznej. Funkcjonujemy sprawniej i mamy więcej czasu m.in. na działania strategiczne.
Uproszczenie procedur administracyjnych spowodowało, że oszczędzamy czas i możemy ten czas poświęcić dla tego, co dla nas najważniejsze, czyli dla pacjentów.
Mamy sprawniejszą obsługę klientów, pełną kontrolę nad magazynami i surowcami. To pozwala uniknąć przestojów i usprawnia produkcję. System ułatwił nam administrację w tle. Dzięki temu możemy skupić się na tym, co najważniejsze, na atmosferze i komforcie kuracjuszy.
Uzdrowisko Ciechocinek S.A. zyskało nowoczesny system i realną przewagę konkurencyjną. enova365 wspiera ich teraźniejszość i przyszłość.
Całe uzdrowisko działa dzisiaj jako jeden spójny organizm. Dostęp do danych mamy natychmiast, a pracownicy są zadowoleni. Z pełnym przekonaniem polecam enova365 innym organizacjom, które chcą przejść cyfrową transformację.